Kurde! Czemu jakaś psycholka mnie goni? Jakaś Nie!
Daj na chwilę telefon!
Nie! Nie! Ja pierdolę! Pierdzielaj! Pierdzielaj!
Wojanek.
Ona oszalała. Ona oszalała.
Mogę teraz ja na twoim telefonie nagrać?
Nie. Gdzie ona? Gdzie ona, kur...
Teraz dzwonimy do Bruna.
Kur... Czemu? Czemu mnie gonisz? Czemu mnie gonisz? Halo? Czemu mnie gonisz?
Wojanki tam są.
Okej, nara, kończę.
To był ten pająk.
Ej, ej!
Zaraz się wyrąbię.
Ta się wyrąbała. Okej, kończę, nara.
A mogę teraz ja nagrać twoim telefonem? Daj nagrać twoim telefonem.
Nie. Pa.
Błagam.
Pa, pa.